W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Ty tak dobrze znasz moje serce, wszystkie życiowe ciężary, które muszę od dawna dźwigać na moich ramionach. Widzisz, jak się trudzę, jak bardzo mi ciężko. Wiem, że jesteś moim jedynym ratunkiem, jedynym źródłem mojej nadziei. Tylko dzięki Tobie utrzymuję się na powierzchni. Ojcze, błagam, udziel mi łaski, której teraz tak bardzo potrzebuję. Sam wiesz, czego mi potrzeba, jakich darów mi brakuje, by rozwiązać mój problem. Mnie brak czasem pomysłów, brak energii, chęci do działania. Nie chcę jednak, by przygniatał mnie pesymizm, by niszczyły mnie własne złe myśli. Wiem, że Ty pragniesz dla mnie szczęścia i radości, dlatego zwracam się do Ciebie o pomoc. Boże, ulituj się nade mną. Wejrzyj na wszystkie moje życiowe sprawy i pomóż mi je jakoś poukładać. Wiem, że nie jestem godna Twego miłosierdzia. Wiem, że tak często grzeszę i zawodzę Cię każdego dnia. Proszę, wybacz mi to wszystko. Z całego serca postanawiam poprawę. Panie, zawierzam Tobie wszystko, czym się martwię, to, co nie pozwala mi spokojnie zasnąć. Zawierzam Ci siebie i wszystkich ludzi, których dotyczy ta sprawa. Błagam, pomóż mi zobaczyć światełko w tunelu, na nowo uwierzyć, że wszystko będzie dobrze. Ufam Tobie i wszystkim Twoim planom dla mnie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!